Odpowiedzialność, otwartość, zespołowość to trzy wartości, którymi kierujemy się w Banku Gospodarstwa Krajowego. To dla nas drogowskazy w codziennej pracy oraz zadaniach, jakie wykonujemy. Jak rozumieją je nasi dyrektorzy zarządzający?
Dla mnie odpowiedzialność to uwzględnienie wszystkich konsekwencji podejmowanych przeze mnie decyzji, ale też działań. Odpowiedzialność nie tylko za siebie, ale też za ludzi, z którymi pracuję, po to, aby mogli odnajdywać w tym, co robimy wspólnie, poczucie sensu, a wszystko po to, byśmy byli szczęśliwi w tym, co robimy, w tych wszystkich aktywnościach, które razem realizujemy.
Otwartość to dla mnie szczere wyrażanie zdania, ale także przyjmowanie informacji zwrotnej z otwartością. To także inicjowanie zmian i angażowanie się w nie.
Zespołowość dla mnie to po prostu wspólne działanie, czy to na poziomie zespołu, biura, departamentu, czy całego banku. Działamy razem dla dobra Polski i Polaków.
Bank Gospodarstwa Krajowego otrzymał nagrodę Top Employer już kolejny raz. Jest to najlepszy dowód na to, że nieustająco działa zgodnie z kluczowymi dla nas wartościami: odpowiedzialnością, otwartością i zespołowością.